Nie, ja wjeżdżam.
Oho.
Wjeżdżam.
Myślę, że chyba nie.
Koniec! Nie zgadzam się!
O!
O!
Nie zgadzam się!
Co?
Absolutnie!
O!
Wynocha z mojego kościoła!
Aha.
Patologia! Jeszcze jakaś po prostu nędza jedna wielka! Wyjdź stąd, oszukańcze! Rozejdź się raz! Rozejdź się!
Ale...
Ej!
Nie pozwalam!
Nie!
Nie bij!
Nie pozwalam wam, fuj!
Nie! Wynocha!
Wy jesteście
Nie!
No tak.
nienormalni, chorzy na głowę, przysięgam! Masło z kotem? No jak no?
Ej, to jest ciekawe, że już myślałem.
Ej, no widzisz? Płaczę przez ciebie!
Koty lubią masło.
To jest jakaś...
Wszystko zepsułaś!
Co ty zrobiłeś pani młodej?
Idź mi stąd!
Nie, nie pójdę!
Nie chcę na ciebie patrzeć! Idź sobie!
Proszę! Nie, absolutnie!
Idź!
Wynocha!
Czy...
Dobra, stop, stop, poczekaj, to poczekaj,
Wynocha!
Stop przemocy w
stój, tu, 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 stój!
Czyż...
kościele!
Cicho!
Patologia!
Babciu!
Co?
Babciu!
Święte miejsce.
Nie interesuje mnie to!
Ta, tak nie można, babciu, przerwałaś uroczystość.
Człowieku, ja już dobrze... Niech się cieszą, że ich w domu Bożym nie zabiłam, bo byłam blisko. Oj, byłam blisko.
Babciu.
O, Jezus Maria. Zdegradować was chciałam, zdefraudować i wszystko, co...
Idź sobie!
Nie pójdę! Masło i kot!
Idź!
Masło i kot!
Sio!
Patologia, przysięgam.
Psik! A psik!
Czy wy nie macie ludzie w głowach namieszane? Przysięgam. Weźcie wy się zastanówcie. No co no, nie przy, przyszliście na ślub masła z kotem. No weźcie se w głowach namieszajcie.
Nie jestem żadnym masłem!
Jesteś masłem!
To jest margaryna!
Rozumiesz? Rozumiecie?
Nie jestem margaryną!
No O dobrze, jeszcze się pokuście.
Weź tego kwiatka, przestań.
Dobrze, dobrze. Dobra, tak. Margaryna! Margaryna!
Cicho!
Idź sobie.
Cicho, cicho, kot.
Ej, ja jestem fanem.
Wszystko zawsze psujesz!
Oj.
Się wtrącasz w swoje sprawy!
A, a kuwetę chociaż mu kupiłaś?
Okropna jesteś!
Ty babo jedna maślana, ty w końcu Delma, to już wiem. Delma z męskim głosem, w reklamie też tak było, wiesz?
Panowie, musimy coś zrobić chyba.
Masakra. No co, ludzie, zastanówcie się, de,
Płaczę się.
Ej, Ema, spokojnie.
idioci jesteście, przysięgam.
Wyprowadźcie ją!
Nie
Babka leki wzięłaś?
Serio, wypadł tą rurą, no.
wyprowadzę was! Patologia, ty. Nie, ludzie z N P C.
Wyprowadźcie ją, chłopaki, ona wszystko psuje zawsze.
Dranhis, bo ja
Dobrze, babciu, babciu, proszę cię.
Ej, ej.
użyję przemocy.
Błagam, błagam cię, proszę cię.
Bez miecza, bez miecza.
Ech, Jezus, Boże.
Nie, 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 babciu, proszę. Błagam, babciu, to źle działa na twoje ciśnienie, nerwy, to już nie w tym wieku, naprawdę.
Ja przysięgam, tak mnie to już boli w korzonkach. No i co, ty nic nie powiesz? Ty nic nie
A może...
Babciu, babciu.
powiesz?
A może dobrze, żeby ona się tak nakręciła.
Może niech babcia wypije mleko, bo nawet nie widać babci.
Ja sobie wypiję, proszę bardzo. Fu, ale to sama chciałam, a nie ty. Co? Słuchaj, ja się to za powietrze na zawał zejdę, wejdę, zejdę, wyjdę, wejdę, to cokolwiek. Człowieku, zezwalasz na to? Zezwalasz na takie haniebne rzeczy?
No zastanów się, da, dam ci dojść do słowa.
Może kontynuujmy.
Powiedz jej coś, Klarfi, powiedz jej coś.
Nie, niech będziecie kontynuować. To jest mój kościół.
Powiedz jej coś, Klarfi.
Nie pozwalam na to.
Powiedz.
Hiszpańska drama.
Babciu, może babcia
<laughs> Bez kitu.
Ej, to...
pójść, wyjść, wrócić za pięć minut.
Nie, wyjdź mi stąd.
S, S, wyprowadź babcię, proszę cię.
Chociaż minutkę.
Nie, nie
Minutkę.
Babcia nie wzięła leków dzisiaj.
wyprowadzicie mnie. Nie wyprowadzicie mnie.
Właśnie ona jest na lekach.
Nie, nie wyprowadzicie mnie.
No dzisiaj coś za dużo tych leków.
Chyba nie ty.
Powiedziałem, że mnie nie wyprowadzicie.
L S D się nie zalicza do leków babci.
Proszę wszyscy opuścić kościół. Teraz.
Babciu, proszę cię.
Babciu, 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 bo, babciu, ba, babciu, czapecz, czapeczka w kościele.
Nie. Nie. Ty to jest zdradziecka. Ty... Ty, wiem, cicho.
Babcia ma czapeczkę w kościele.
Jezus Maria, się zapowietrze się popłaczę, przysięgłem.
Ej, ja jestem fanem.
Wyjazd mi wszyscy z kościoła.
Asesinek, ogarnij babcię.
Wyjazd mi wszyscy z kościoła raz.
Babciu, babciu, babciu.
Morda, kaczka. Ci, ty, a ty przeciwko mnie?
Babciu. Ojciec Rydzyk na spawnie jest!
Je, gdzie?
Ojciec Rydzyk na spawnie, no!
Nie, gdzie? Nie, nie, osz, oszukujesz mnie. Nie, na pewno nie ma, no. Chyba że Ka Kaczyński jakby był, to wtedy może.
Jest, no jest tam!
Jest?
No jest, pa,
Tak, ka karawana
Jest?
lata tam.
Nie, nie,
PiSu przejeżdża.
Jest nic.
nie, Kaczyński poczeka. Proszę natychmiast, wy jesteście nie... Wyjazd mi z kościoła, wszyscy wyjazd mi z kościoła.
E, babciu.
Nie, babciu, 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 spawn jest bezpiecznym miejscem.
Wyjazd mi z kościoła, powiedziałam. Natychmiast. Wy jesteście nienormalni, wyjdźcie mi stąd.
A może niech ona się tak nakręci i kopnie w klawiaturę, co?
Nie ma. Nie ma wejścia, proszę stąd wyjść.
Dobra, wyprowadźmy ją siłą po prostu.
Babciu, proszę cię,
Nie dam się.
No.
babciu, proszę cię, babciu, proszę cię, naprawdę.
Tak?
Do,
Ej, tak,
Proszę cię.
Tak?
do tyłu.
Ty, kot!
spokojnie. Dranhis.
Ale nie ukrywam, mi się to
Chodź się!
Dranhis.
podoba.
Kot, chodź się!
Babciu, proszę cię, babciu, proszę cię.
Będzie dobrze.
Nie, po... Wszyscy idioci!
Będzie dobrze.
Babciu.
Będziemy się bić w kościele! Będziemy się bić w kościele! Przysięgam! Będziemy się bić w kościele!
Babciu. Babciu.
Będziemy... Tak? To dobrze.
To miała być taka piękna chwila, najpiękniejsza rzecz w moim
Stop!
Babciu,
życiu.
Wszyscy stop!
proszę cię.
Wszyscy stop. Wszyscy stop.
Nikt jej nie zapraszał, no.
Dobrze. To ja w takim razie dla pary młodej przygotowałam wystrzałowy prezent. Wys...
Babcia niszczy nam ceremonię ślubu i teraz
Nie!
Pani Mario, pani Mario, pani
prezent przygotowuje.
A...
Mario, pani Mario, kochana, pani jest w kościele. Proszę się tutaj zachowywać porządkowo.
Pingwin, odejdź, bo już mnie szlak trafi, kurwa.
Pa... Pani Mario, pro, proszę pozwolić nam dokończyć ceremonię, błagamy.
Dobrze, to zanim ceremonia, chciałabym prezent pokazać.
Babciu, babciu.
Tu z prezentem może po ceremonii?
Tak to.
Ba babciu, babciu, babciu.
Jezus Maria.
Ty... Po prostu dokończmy. Proszę, babciu, proszę. Tylko tu dokończą.
Pani Mario, proszę nie robić zamieszania.
Babcia, babciu, na słówko, ja, ja mam pomysł.
Ale czy... Jezus Maria.
Ja wiem, jak to rozwiązać, babciu.